Słuchajcie, no 44. urodziny rozpoczynamy na sportowo. 5-kilometrowy bieg. Forma musi być na sobotę gotowa. Wjeżdżamy w Jóźwiaka jak dzik żołędzie. Idziemy po swoje. High League 6. Spodek Katowice. Do zobaczenia. Słuchajcie, no i z 5 kilometrów zrobiło się 6. Ale z dużym komfortem mi się dzisiaj biegało, więc postanowiłem jeszcze jedno okrążenie zrobić. No i co? Bardzo pozytywnie te 44. urodziny zacząłem obchodzić, bo czasowo już mam 44 lata, ale formę chyba nie najgorszą. Będzie się można przekonać w najbliższą sobotę na High League 6 w Spodku. Najman versus Jóźwiak. Dodam, że to 6 km zajęło mi 47 minut. To chyba takie tempo dosyć spokojne, nie? Jak tam oceniacie? Bo ja się na tym w ogóle, kurczę, lebele nie znam. Po prostu biegnę przed siebie, jestem stara szkoła. Nie mam tych, kurwa, zegarków nowoczesnych z ciśnieniomierzami. Po prostu zakładam czapkę i biegnę. Jak oceniacie? 47 minut, 6 km. Dobrze jest?